Wiecie, jaki miałem sen pojebany? Słuchajcie, miałem taki kurwa sen, ale to dawno nie miałem takiego koszmaru. To mogę nazwać koszmarem. I uważam, że to był jeden z najgorszych snów, jaki miałem w przeciągu całego życia. Słuchajcie, i to nie był po prostu... Są sny, które są pojebane, ale ta zostawiła jakieś znamie na mojej psychice. Do momentu wstania. Słuchajcie, nigdy w życiu nie miałem nic złamanego. Zawsze byłem zdrowiutki i tak dalej. I ten. Ale widziałem złamania i tak dalej, nie? I mówię, kurwa, ciekawe jak to musi boleć.
Oh yeah.
Kajaki, dzięki za drugi miesiąc. Słuchajcie sprawy. Ja idę spać i w śnie złamałem sobie nogę. Złamałem sobie nogę, całą, no tutaj tą łydkę jakby, przy łydce. Całą nogę miałem złamaną, tą kość podudową. Całą miałem połamaną do takiego stopnia, że nie dało się z tym nic zrobić. I nagle, jak siedziałem w szpitalu, to baba podchodzi do mnie i na żywca szarpie mi nogę, układając w środku kości, nie? Tak szarpie ją układa po prostu. I tak mnie to kurwa bolało. Napierdalała mnie strasznie noga, nie? Ja to czułem jak... I normalnie we śnie mdlałem. Ja z bólu, nie? Tak czułem, kurwa, tragedia, no. Rozpierdala mi nogę. Czułem taki jakby stary, jakbyś miał robaki w szpiku kostnym. Rozumiesz? Takie, które cię wyjadają, takie korniki jakby. Gryzą cię od środka. I ja później chodziłem o kulach i o kulach przychodzą do mnie jacyś ludzie i chcą mi najebać. Zacząłem przed nimi spierdalać o kulach i o kulach wchodziłem na drabinę. Na dach, kurwa, szpitala. Rozumiesz? Wchodziłem o kulach po drabinie i się jakoś puszczałem tych kul, łapałem tej drabiny i łapałem się tej nogi, która mnie w chuj bolała i jak mi się puściła ta noga, to te kości mi zleciały z tej nogi na dół. I słuchajcie, teraz zbliżamy się do puenty. Zbliżamy się do puenty sytuacji. Bolała mnie strasznie noga, ogólnie była katastrofa. I w momencie, w którym spadłem jakoś dziwnie z tego dachu, z tych, jak się wspinałem, obudziłem się i mówię wam, najgorsze co było, to kurwa, obudziłem się i mnie napierdalała noga, tak że nie mogłem kurwa wstać z łóżka. Normalnie już po wstaniu. Bolała mnie tak strasznie noga, kumasz. Jak wstałem, to już nie był sen, ale tak mi coś zostało na bani, że bolała mnie w chuj noga. Normalnie czułem ten sam ból, który czułem we śnie w ciągu dnia. I nic nie było widać na nodze, z nią nic nie było nie tak. Przeszło mi jakoś po wiesz, tam 10 minutach od wstania, ale takiego placebo dawno nie miałem, nie? Daj spokój. Taki kurwa ból czułem w nodze. Może ten